To zaczynamy grę. Po raz kolejny.
Tak, witamy was serdecznie, tak, to my, jej.
No.
Ej, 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 stop.
Chyba że skręciliśmy w złą stronę.
Nie skręciliśmy, tylko właśnie pojechaliśmy źle. Dobra. Tutaj się nie da wjechać.
I <laughs> nie działa.
Poczekaj, tędy, patrz. Fu, dało radę.
Nie, dobra.
Czekam.
To muszę jechać jednak.
No ja dałem radę. Tam z boku. O, o, o. Pięknie, dałeś radę.
Ładnie.
Ej, lajka boss. Ej,
Like.
tutaj będziemy musieli ściąć, okej. O, Discover. Już mamy wrogów.
No. Cały czas spotykamy tych samych wrogów i cały czas dostajemy tylko 3 expa za nich.
Dobra, jest jeden. Ja dostaję 17.
To też zależy od tego, kto zabije, nie?
O, teraz... Nie, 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 bo teraz ty za... Aha, no tak. A nie wiem.
No chyba że to się liczy jako tam asysta, nie?
Walnę... Chyba tak.
Dostajesz 3 punkty za te 3 expa za asystę, a za same zabicie, za zabicie solo, co sam zrobiłeś całkowicie, to...
Idzie do ciebie. Plecy.
Wow. A w sumie mam ten, strzelbę, zapomniałem.
O. Strzelby ja w ogóle nie używam. Chociaż też mam.
Trzeba byłoby sprawdzić, jak ona w ogóle działa, bo...
O. A powiem ci tak, zobacz sobie, jaki ma celownik i dopiero kurczę myśl, jak ona działa.
<laughs> Pewnie kiepsko.
Bardzo kiepsko.
O, tutaj coś jest.
O, idą, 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 idą mutanty o, biegną. Dobra, tu się bronimy.
No, na wysokości.
Nie, tutaj nic nie zrobisz.
Oj! Coś się dzieje.
Ej, gdzie ty biegniesz? Jak ty biegniesz?
No ja tutaj jestem koło ciebie.
Aha, ja laga miałem. Ty masz laga.
Ogólnie mamy laga.
Berserk.
A nie, dobra, jestem.
Dobra.
Taki lag delikatny, rzecz mówiąc.
Dobra. Ej, biegaj na górę. Shotguny. Shotgunerzy.
Ładnie. Shotgun jak z bliska to ta, co daje mocno kopa, a tak z daleka to...
A, daję kopa, ale z daleka.
O, coś się dzieje. Nie wiem, czy to z netem, czy z czymś, bo...
To znaczy? Nie, u mnie jest wszystko w porządku, to chyba u ciebie.
No, chyba że, bo... To jakoś trochę dziwnie cię słyszę, no ale to tam pewnie się za chwilę ustawi.
Nie, u mnie to ty lagujesz. Nie, teraz już jest wszystko w porządku. Aż przynajmniej nie lagujesz, o.
No u mnie też nie laguje, to nie wiem. Pewnie Skype znowu wariuje.
Nie wiem, u mnie bieg... Nie wiem. My tu nie wskoczymy? Wskoczymy. Chodź.
Tak boczkiem, boczkiem, panie majster, nie wskoczymy.
<laughs>
Chociaż!
Nie.
Nie, nie wskoczymy.
Musimy iść naokoło. Jednak musimy iść naokoło.
Buu. Nie dało się oszukać systemu. <clears throat> Czołg. Ej, dajcie mi taki czołg, to przejdę całą grę. <laughs> Tej gry się nie da przejść.
Nawet nie zaczniesz.
A nie! Podobno jest kurde serial, który nie jest emitowany w Polsce, ani nie jest dostępny w polskiej wersji językowej, kurczę, ten, pod tym samym tytułem co gra.
No wiem, bo to jest właśnie na jego oparcie jest ta gra, nie?
I...
I ja wspominałem to w pierwszym odcinku.
A, właśnie. Najlepszy motyw jest taki, że kurde nie wiadomo, bo w jednych źródłach jest właśnie napisane, że na podstawie gry, a w drugich źródłach jest tak, że na podstawie właśnie filmu powstał ta gra powstała.
No to są niezdecydowani. Ale coś faktycznie chyba się dzieje ze Skype'em, bo wariuje chyba. O! Z Gatlingiem.
Chowaj się ej, chowaj się i ja walę decoya. Dobra, decoy poszedł.
Ustawienia mi się przestawiły.
Wow, zaraz padnę.
Ojoj. Ojoj.
O, jest. Pięknie.
Dobra, to wybaczcie za te cięcie, ale jedziemy dalej.
Dobra. Jedziemy! Ej, właśnie, ej. Jedziemy, nie idziemy, bo kurczę.
A, no tak.
400 metrów to wiesz, to jest moje.
Iho!
400 metrów to jednak jest trochę <clears throat> daleko.
Na razie się bujamy kładami, a potem się będziemy bujać innym sprzętem.
O tak. Jeżeli nie będzie za prawdziwą kasę, to tak.
Miejmy nadzieję.
To będziemy się bujać nawet Dodge'em Challengerem.
No.
Jej! Jak ja się jaram Dodge'em Challengerem. Ogólnie uwielbiam Dodge.
No, każdy Dodge. Fajnie.
Ej, czemu ty nie masz tego samochodu? Znaczy kłada. Ja cię widzę, jak stoisz.
Mam. Jestem na dole.
Ej, ja cię widzę, jak stoisz tutaj bez kłada. <laughs> Dobra, bez jaj, ej.
No nie, no ja jestem na dole i się zaklinowałem między kamieniami i taka, o.
Dobra, ale ja nie, ja cię widzę, kurde, jak stoisz tutaj na górce i nic nie robisz. Okej, ale dobra, jak ty mówisz, że ty tam jesteś, no to okej.
Ja jestem na ulicy.
Nie, widzę twojego kłada na ulicy. Jak sam jeździ.
<laughs> Lol.
<laughs> Dobra, nic. <laughs> To się wytnie.
Hardo.
Dobra, chodź, kładzie, jedziemy.
To pewnie jak zeskoczę, to od razu będziesz widział i mnie.
<laughs> A nie wiem. Ale widzę twojego kłada.
I...
Trochę go laguje, ale okej. O, i <laughs> widzę innego kłada. A nie, to się...
No, który O, zniknął.
Ten znikł.
Dobra, no cóż. <laughs> Fajnie widzieć kłada, który jedzie bez kierowcy.
Jej.
Dobra. Hop.
Granatę. Za tobą.
Nie wiem, wziąłem sobie perka, który mi daje ten bonus do... O, widzę cię teraz. Jej! Wziąłem sobie ten perka do obniżania o 30% damage'a od tyłu.
<laughs> Aha.
Więc jestem bezpieczny.
Ja mam perka natomiast, że jak stracę pancerz, to przez pewien czas nie tracę życia samego, nie?
O kurde! Aha.
Macie tu.
Granaty rzucają!
No rzucają.
Debile rzucają mi granaty. Ej, ja muszę się zrespić.
No mówiłem przecież. Łe, czekaj. Mogłeś mówić, to mogłem ci, jakbyś się czołgał w moje, ten.
Dobra, już się zrespiłem. Nie, póki, wiesz, póki mogę, to się respię, co nie? Jak nie będę mógł, to wtedy cię wezwę.
No.
O nie, grenadier. Puszczę mu decoya. Decoy nic nie dał.
I no jak to decoy. <laughs> Wow, tak bardzo daje.
Koło mnie jest jakiś ciul i muszę go zajechać.
Oj, padłem.
Pomóc? Czy sam wstaniesz? Masz E?
Self-revive na E, no.
Dobra, poczekaj, ja cię podniosę. A, dobra.
Dobra, już mam.
Nie, bo mnie z granata walnął. Wow, musisz mnie podnieść.
Oj, kurka.
Poczekaj, ja się schowam za jakąś ten, zasłoną. Au.
Szaleję. Bomb.
Idę tam do ciebie, idę, wciągam się.
Jest, dobra, leży. Już cię podnoszę.
Dobra, dawaj. Dawaj, podnieś mnie, podnieś. Dzięki wielkie, wow, to było mocne.
Rzuciłem mu granata w ten, prosto w niego i wybuchł.
Dobra, otwieram skrzynkę i lecimy. Wow.
No i kolejna wieża włączona.
Jej.
Aha, i to co żeście nie widzieli, bo przy poprzedniej wieży też była taka animacja, że się włączyły lampki i tyle się działo.
Mówiłem, że nie muszą wiedzieć. <laughs>
No właśnie. No ale tak czy siak lepiej powiedzieć. A, już dostaliśmy tą giwerę. Zobaczymy, co to jest za sprzęt.
To jest pulsar.
Ma gorszego damaża.
No tak, tylko że kurde, tamten ciul, co nam pomagał, to miał taki zarąbisty. A nie, no 130 to jest mało. Ej. Ale zobacz, fire rate.
Widziałeś to? No 25, dlatego go wziąłem.
25. No.
Mam przy sobie.
Dobra, gdzie mamy główną misję?
Ui.
Nie mamy głównej misji.
Miło by było, jakby z któregoś przeciwnika wyskoczyła broń, którą można modyfikować.
Tak, tylko że nie mamy głównej misji, to musimy jakieś poboczne.
No musimy poboczne robić, żeby zdobyć expa.
Niedaleko nas jest tak M Wellback M. Na skrzyżowaniu. To można tam iść. Dalej jest Rampage. Ale to będzie pewnie to na punkty.
W którą stronę patrzysz?
Poczekaj.
Aha, Rampage to jest obok.
Nie, nie, nie. Tak M. Ja już mam zaznaczone.
Aha, tutaj zaraz obok, tak, No.
Ja mam zaznaczone, to możemy ten, to już możemy biec.
Dobra, no to...
Nie biec. 200 metrów to <laughs> <laughs> Kładzik.
Muszę chyba przestawić coś w tych opcjach, bo znowu mi się przestawiło, że na C mam minimapę i tą szybką opcję i mam jednocześnie te kucanie.
Ma? O.
Teraz zobaczyłem, że wyskoczyłeś ze składa i jedzie twój quad sam z siebie, nie?
O.
Tak samo jak ty mnie...
Ja to samo widziałem u ciebie, tak. Teraz mnie chyba zobaczy.
O, teraz cię widzę, nie?
Super expa. O, moc. Ale 200 expa. I nie mamy tego.
Czego?
Nie widzę nigdzie kurczę znacznika. O, jest, widzę, dobra.
No to jest teren.
200 metrów. A, czy będziemy się bronić albo coś.
A, 4 device'y.
A! Dobra, to ja idę do tego po lewej.
To ja pójdę do tego, co jest na wprost.
Idę do tego, co jest po prawej, czy tam gdzieś. Nie wiem, będzie exp równy. O, shotgunnera mam.
Ja mam tego, biegającego z toporami.
A tu masz gorzej. <laughs> Jakoś wolę, kurde, shotgunnera mieć.
O, też w sumie. Ale ten SMG kto jak daje popalić, panie. Koleś stanął koło mnie, dostał takiego strzała, że normalnie...
Ej, te kraby, co nie?
No.
Co z ziemi wychodzą, to one atakują tych ciuli.
No bo to chyba są wszyscy negatywnie na siebie nastawieni. I ludzie na obcych, i obcy na ludzi, i tak nawzajem. I nawet mutanty.
Dobra, ja na razie dostaję od shotgunnera gdzieś. O, dobra, jest, mam go. Warrior przyszedł do mnie.
Ja cię chrzanię. Poza faktem, że ta broń szybko żre amunicję, to też ma mocnego damaża, jak tak w ogromnej ilości naboje lecą.
Ona ma, kurde, zarąbisty damage, to co ci mówiłem. Fire rate wynagradza to, że ma mały damage per second.
No.
Dobra, ja już jestem, kurczę, ten, po przejęciu.
Ja dwa już przejąłem.
A ja jeden, bo kurczę mi wyskoczyli shotgunnerzy i Warriory. To wiesz, no, troszeczkę miałem trudniej od ciebie.
Dostałem nową strzelbę. Wypadła mi nowa strzelba, nie wiem, musiałbym zobaczyć, porównać ze tą, co mam teraz.
Wow. Znaczy strzelba to ci nie będzie potrzebna, bo kurczę strzelby są dupiate. Przynajmniej na daleką odległość, na bliskość to są super ekstra, zarąbiste. Dobra, jestem przy ostatnim punkcie. Jak wszystko dobrze...
No, ta, co dostaliśmy z misji, jest silniejsza. Strzelba.
O, jak dobrze pójdzie, to może przejmę ten punkt, ale kurczę, coś mnie ten... O.
Ktoś do mnie strzela. Zaraz dolecę, to ci pomogę.
Dobra, jestem. Nie, bo tutaj naprawdę trzeba było się wysilić, żeby tu wskoczyć. Na to miejsce. Jest.
Oj.
Git.
O, kolejny.
O, mamy nas... O, nie, misja główna jest. Hit and Kinship. Niedaleko nas. Niedaleko ciebie, dokładnie mówiąc.
Niedaleko mnie?
Tak. Zobacz na mapę.
No faktycznie. No to transformacja i jedziemy.
Ojej, oj. Samochód mi każe, aż ten. Kłada mi każe, kurde, wyciągać. Jezus Maria.
He. Świetnie, teraz trzeba drabinę.
Jaką drabinę?
No tutaj, po drabinie możesz wejść do góry albo jechać tym. Oho.
Poczekaj, bo mi coś... Okej, dobra, nie wycelowałem.
Na szczęście skrzynki z amunicją są wszędzie No ja też tu jestem.
Ja już jestem.
Dokładnie za tobą byłem.
Dobra. No to... Wow, dostaniemy tego.
Pancerz i hełm.
Pancerz hełm. Jej, jaram się.
The area Cass said to check out, but I don't see anyone. Let's take a look
Tak.
Mutanty jak nic.
around and see what we can find.
<laughs>
Nie! Nasz kurczę tego. Ego mówi, że nikogo nie widzi. Ale oczywiście ja już widzę jednego ciula, który tutaj biegał.
No nikt. Gracza.
Dobra.
This area shows evidence of survivors.
No mówię, że ciula.
These mutants were here too.
<laughs> Tu coś jest.
A, tu jest.
Dobra, ja to biorę.
Biker.
Ty bierzesz czy ja? Nie wiem.
No ja już podniosłem, więc.
Ja <laughs> też.
Device must be how these survivors got their distress call to Cass. Looks like they were dragged away alive.
Survivors.
But to where?
Gdzie oni? O, widzę. Dobra. Bierzemy samochód. Znaczy samochód. Kłada.
<laughs>
Jakbym chciał dostać, kurde, Dodge'a Challengera. Ja nie mogę, jakbym się cieszył. Jak małe dziecko, kurde, co dostało ten. Au.
Ale te Dodge to chyba można przerabiać właśnie na te jeepy, co mają karabinek z tyłu jeszcze, nie? Tylko nie wiem, czy to jest jakoś tam...
Nie wiem. Lul. Nie. Aha, dobra, <laughs> mówiłem. Chciałem powiedzieć...
Ja jestem na miejscu.
Dobra, chciałem powiedzieć, żebyś nie...
O, znowu martwi.
There are so many bodies,
<laughs> Miło.
Dobra.
yet no blood. Let's take a closer look and figure out what is going on around here.
Dobra, jak sprawdzam ciało.
Już Bor mówi, że tyle ciała, ale nie ma krwi.
No logical explanation as to why mutants.
No tutaj chyba podłoga cała jest we krwi, nie?
Ale bot Ego powiedziała, że nie ma krwi, więc wiesz.
We need to find the other survivors before they end up the same way.
Więc chyba jest ślepa.
Oj tam oj. Dobra, jedziemy.
Jej. Kupa zabawy, to jest... Szczerze mówiąc, to mi dość trochę przypomina tego. Poza faktem, że masz własną broń, to te pojazdy do wezwania, kiedy tylko zechcesz, to mi przypomina tego, Borderlands.
I'm detecting a lot of movement right under your feet.
Ja ci powiem tak, że mnie to trochę
We need to get the survivors out of here as fast as we can.
przypomina tego. Jak on się nazywa? Już wspominałem o nim. Saints Row.
No, Saints Row.
Tam możesz, kurde, spokojnie sobie pojazd kiedy chcesz przyzwać, tak?
No, też fakt.
Czy jesteś na misji, czy poza misją?
Wystarczy, że zadzwonisz, to od razu ci się pojawia albo coś.
A, właśnie. Nie widzę cię, ale kurde, jestem w miejscu, gdzie jest jedno do przejęcia.
No są 3 miejsca do przejęcia, więc...
To idę tam. O, shotgunner.
Ja już jedno miejsce załatwiam.
Ja właśnie też, ale to jest...
A nie, tu są żołnierze, których trzeba odblokować tych uwolnić.
Nie wiem, shotgunnerów mam.
Dobra, to... Oj.
Czemu ja mam zawsze gorzej?
Nie wiem. Po prostu cię lubią bardziej niż mnie.
A. Dobra.
Leżysz?
Nie. Ale mam mało życia. Shotgunner.
Czekaj, to z...
U, leżę. Ale sam się podniosłem.
Czekaj, dobra, to ja już lecę. Aha. Nie, bo ja już lecę w stronę budynku.
Nie, bo ja miałem, kurde, chyba z 5 shotgunnerów
To ja chyba z 3 załatwiłem za pomocą granata, no ale...
plus rifle.
I have a read on a group of survivors looking at the Kinship Tower, as well as
Do mnie wyskoczyli na ten, tak nagle, wiesz.
<laughs> YOLO!
mutants. Let's hurry.
O.
We need to help.
<gasps> Wow.
<laughs> Wyskakują tak se...
No właśnie.
For fun.
Właśnie, wyskakują. Kurde, amunicja.
Oj. Dobra.
Granaty rozsadziły.
Dobra, trzeba...
Dobra, ja biorę jednego, ty drugiego. Albo nie, ja biorę dwóch.
Detecting a large amount of seismic activity. Be ready for anything.
Lubię macać. <laughs>
<laughs> Lubię macać ludzi.
Right here. Stay on your toes.
Aha, idą.
No, od tyłu.
Earth Republic reinforcements are on the way. We need to hold our position until they arrive.
O. A pomogli nam, to nie.
From the underworld appear to be coursing with the Adrenal blood.
No, pomagają nam.
<gasps> Od pleców jeden szedł.
Soldiers! Looks like mutants from the south.
Skubany.
O, nie mam amunicji, została mi strzelba.
Dobra, wal ze strzelby.
Jolo!
Tam masz, o, ukrytego.
Wow, ale wyrzut!
Od Westa. Czyli druga strona. Shotgunerzy.
Strzelam do niego i on nic nie reaguje. Chyba muszę wymienić broń.
Almost there.
Strzelbę na snajperkę.
Shotgun jest chujowy. Snajperka już lepiej sobie poradzi. Amunicja, dobra.
Dobra, leży.
Check your fire. You've got E-Rep friendlies incoming.
Leży. <gasps> Uwaga, wzmocniony.
Ranga druga snajperką.
To jest nasz.
We can't leave any bad guys alive.
Ło, kurde, padłem. Ale dobra, zaraz się sam podniosę, więc.
Dobra. Jak masz możliwość, to się sam podnoś, bo to jest ten. Bo to jest szybciej, wiesz. Zanim ja dobiegnę,
Ciężki.
podnoszę jednego naszego.
Kurde, skubańcy z tymi, z piłami. Raczej z tymi.
Z siekierkami. Przerąbani.
No, siekierkami, siekierkami.
Podnieś mnie. Poczekaj, gdzie ty jesteś? Jesteś tam, dobra, to ja tam już podbiegam. Znaczy podczołguję się. Idzie do ciebie shotgunner.
Wiem.
<laughs> Ja też.
Wow, i gościu z Gatlingiem też, nie? No ludzie. Ła, no to fajnie.
Aha.
Świetnie.
To co, ja biorę pierwszy T, naciskam i kurde lecę tam do ciebie. O, jestem niedaleko.
Nie wiem, czy też...
Biegnę do ciebie. A nie...
Przydałaby się amunicja, no ale...
Dobra, jest.
Czekaj, to ja podniosę tego kolesia tutaj, co leży.
Ale sieka, kurde, totalna. Ej, to są nasi. <gasps> Grenadier.
No wiem.
Padłem. Czołgam się za tą. Czołgam się w drugą stronę, <laughs> bo on tutaj wyskoczył.
O kurde.
Weź się.
I padłem. Świetnie.
Co ja czy ty?
Ja wezmę.
Dobra. Ja się czołgam tutaj za ścianę, kurde, żeby ten...
Kurde, gdzie tu jest amunicja?
Process is not cheap.
Bo nie mam amunicji.
Some of your script has been removed to cut
O, to mnie boli.
Jak padłeś, to właśnie nie widać amunicji. Dobra.
Dobra, podnoszę cię.
Okej, widzę.
Zaraz podnoszę kolejnego.
Reload. Reloaduję.
Ała.
Dobra.
Gdzie jest ammo?
Grenadiera. Grenadiera. Jest. Jest, jest, jest. Zabity.
Nie chcę pieniędzy, ja chcę amunicji.
Shotgunner.
O kurde, ale sieka totalna.
Ja tu podchodzę takiego...
Ja nie mam problemu, ja mam jeszcze 350 amunicji.
No tu masz jeszcze 350, a ja nie mam... O, tutaj coś leży.
A mówiłeś, że to moje jest bardziej. Co?
Pancerz dostałem nowy.
O! A ja? Sniper rifle.
Inwentory jest full. Mam już pełen ekwipunek i tutaj leży jakiś pistolet. Ale inwentory mam full.
Ja dostałem snajperkę tam, gdzie ty pancerz. O, clear.
Czekaj, to zarzucę.
Ale jeszcze jest jeden. Widzę go, kurde. Biegnie.
That was pretty amazing.
Dobra, zabity.
Where to next?
6000 expa.
We got them all. The Earth Republic personnel are safe and sound.
Jest! Koniec.
Jej.
Looks like Mr. Von Bach is one of them.
Ubieram się. Outfit.
Ja mam jakiś pistolet, co się charge'uje, patrz to.
Czym to się robi? Aha. Equip.
Pistolet, który się charge'uje i byk.
Jak to się czartuje?
No patrz.
Poczekaj, bo ja się ubieram właśnie w to, co dostałem. Fajnie?
You have a variety of ways of
No, patrz.
O!
interacting with your fellow Ark Hunters.
Fajnie.
You should give it a try.
Ej, ubierz się w to, co dostałeś.
You've got a new outfit. You can swap to it at any time.
No dobrze, dobrze, dziewczyno, już spokojnie.
Wreszcie jak normalnie wyglądam.
Dobra. Kapelusik.
Tak samo jak ja wyglądam.
No.
Ej, to dokładnie. No, wreszcie nie mam kompleksów, że ja dupia to wyglądam.
Czekaj, shield.
MK, jest jakiś nowy ten, misja główna? Nie.
Ja wymieniłem sobie pancerz, który ma na level 70.
Lul.
No.
No, on wygląda tak samo jak mój.
Ale nie, mówię, że mam tarczę taką.
Ty masz 80, ja mam 66, jak to jest możliwe?
Dostałem. No mi się wydaje, że to jest jak chodzi właśnie o ekwipunek, jak znajdujesz.
A możliwe, bo ty masz jakiś lepszy. A, amunicja jest tutaj tak w ogóle.
Gdzie?
Troszeczkę dalej. <laughs> Tu wskakujesz i tu jest amunicja.
Jasny gwint.
O, tu.
My na biedoka i latamy z tym i nie możemy załatwić, a...
Dobra, misja poboczna najbliższa jest Minding the Line, potem jest The Tranquil Surface, no i ta. Chyba że idziemy na Mutant Mayhem.
Nie no, to jest...
Dobra, no to idziemy tutaj, w tą.
Moglibyśmy się... W sumie w którymś odcinku moglibyśmy się przejść, ale...
Ale to później, bo to jest naprawdę sieka.
Zaraz muszę sobie też jeszcze wymienić poboczną broń.
Musimy...
Bo albo mam ten pistolet.
Właśnie, ja snajperkę dostałem, ale muszę ją...
Snajperka za 1000.
Właśnie, ej! Te dziadostwa, co nie?
No.
Uuu, zajebista snajperka. 1300 DMG. Te bronie, kurcze, które dostałeś, których nie chcesz, co nie?
No.
Które znalazłeś, o.
No wiem, to się w tym całym moduł coś tam i przerabia się, nie?
Na kas. Tak, bierzesz, kurde, tego, breakdown i możesz wymienić na kasiorę. Tylko na tą zieloną, co, że tak powiem, nic nie daje za bardzo.
No wiesz, ona może coś daje, tylko nie wiemy jeszcze co.
Znaczy, no, można to wymienić na klucze, czy te skrzynki, czy inne takie.
Dobra, ta strzelba mi się nie...
Dobra, chodź, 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 chodź.
Przydałoby się broń te. Przedmioty modyfikacyjne, te raczej broń, którą można zmodyfikować. Jakiś karabin by sobie...
Berserk, ja znowu muszę na 2 minuty zniknąć. <laughs>
Okej, to najwyżej teraz zrobimy sobie przerwę w odcineczku.
Tak,
Gdzie ty jesteś? Aha, tam.
no tu niedaleko. Nie no, zrób po prostu cięcie i po prostu wrócimy za sekund parę. Dla was to będzie nawet nie sekunda, nawet nie mikro, ten, nanosekunda ten. A dla nas to będzie...
No wiesz, no to albo zrobię tutaj w ogóle te cięcie, nie? Ale no dobra.
Nie, ej, niedawno było, kurde, ten.
Okej.
Dobra.
Okej, to na razie. <laughs> To cięcie.
<laughs> Na razie, do zobaczenia za sekund parę. No, pa.
Cześć.